Witajcie u Pani Jaglanki. Poprzednio mówiliśmy o tym, że mi się nie chce i to jest częste zjawisko, natomiast dzisiaj zajdziemy troszkę dalej i będziemy mówić o tym, dlaczego nie robimy, nie podejmujemy wyzwań, dlaczego się szybko poddajemy, dlaczego myślimy, że się do tego nie nadajemy, dlaczego rezygnujemy z niektórych rzeczy, dlaczego nie robimy tego, co chcemy. Ja już od dłuższego czasu zastanawiam się, co jest takim sekretem sukcesu, czy w biznesie, czy w życiu, czy właśnie w zdrowiu, w diecie, w tych zmianach, które chcemy wprowadzać. Co jest takim sekretem? I słuchajcie, w większości tych rzeczy, no, praktycznie w każdej dziedzinie wszystko zaczyna się w głowie, wszystko jest w głowie. To od naszych myśli, naszego nastawienia zależy najwięcej. I tym tematem, tematem motywacji i tego, co nas motywuje, tego, jak osiągnąć sukces, zajmowała się Carol Dweck, to jest profesor na Uniwersytecie Stanford, pani profesor, naukowczyni, która właśnie poświęciła swoje badania na rozstrzygnięcie tego zagadnienia. I u nas często pokutuje takie myślenie, że talent, predyspozycje, co jest sekret sukcesu. Że trzeba mieć talent, trzeba mieć do czegoś predyspozycję, żeby coś osiągnąć. I tak naprawdę osoby, które są utalentowane, nie muszą dużo wkładać pracy w to, żeby osiągnąć sukces, że wystarczy mieć ten talent i cała sprawa, i wszystko będzie już będzie dużo łatwiejsze, będzie prostsze, nie będzie trzeba wkładać wysiłku w to. A jeżeli wkładasz w coś dużo wysiłku, to znaczy, że nie masz do tego talentu, albo że to nie jesteś w tym <laughs> dobry, więc to nie jest twoja taka super dziedzina, w której powinieneś się specjalizować. Tak często myślimy. I jeżeli zobaczymy, to tak naprawdę wiele ludzi ma talent, predyspozycje do różnych rzeczy, ale nie osiągają sukcesu, więc co jest tym sekretem? I Carol Dweck, ona napisała też książkę na podstawie tych badań, które przeprowadziła, i to jest, książka ma tytuł Nowa psychologia sukcesu. I ona tam podaje wiele przykładów, na przykład Michael Jordan, znany koszykarz, <laughs> dla tych, którzy może nie wiedzą.
I za jego talentem stoją setki godzin treningu. To, czego my często nie widzimy. I to jest to, o czym chcę dzisiaj mówić. Że talent, predyspozycje, owszem, ale jest coś jeszcze, co decyduje o sukcesie. Według oczywiście wyników badań właśnie Carol Dweck. I ona mówi o nastawieniu. I podam Ci taki przykład. Ona wyróżnia dwa nastawienia. Nastawienie na rozwój i nastawienie na trwałość. I prosty przykład, żeby to wyjaśnić. Nie wiem, postanawiasz chodzić na siłownię 5 razy w tygodniu i po kilku tygodniach okazuje się, że nie realizujesz tego planu. I pytanie, co w takiej sytuacji robisz, co w takiej sytuacji myślisz? Jedno to jest to, to nie dla mnie, nie nadaje się do tego, albo że był zły trener, to nie jest coś, w czym ja jestem dobra, po prostu nie nadaje się do tego, to nie dla mnie. A drugie, co możesz pomyśleć, to na przykład, jak mogę to zrobić inaczej? Co tu nie zadziałało? Co ja mogę zmienić, żeby jednak to osiągnąć? Jak do tego podejść inaczej? Możesz szukać rozwiązań, albo możesz uznać, że jestem jaka jestem, no i trudno. I to jest właśnie różnica między tymi dwoma nastawieniami. I te nastawienie na trwałość to jest na przykład to, że jestem mądry, albo jestem mądry, mam w czymś talent i nie muszę się rozwijać. Mam talent, więc to załatwia sprawę. I te nastawienie na trwałość może też okazać się takim naszym hamulcem do rozwoju, ponieważ nie będziemy podejmować wyzwań, dlatego żeby się nie okazało, że jednak ja tego nie wiem. Bo może się okazać, że nie jestem mądry. Że nie będę podejmować zbyt trudnych zadań, bo się okaże, że nie jestem mądry. To nastawienie na trwałość to jest, z jednej strony mogę myśleć sobie, że jestem mądry, a z drugiej mogę sobie myśleć, że nie jestem w tym dobra, to co mówiłam, nie jestem w tym dobra, to nie jest dla mnie, to jest zbyt trudne dla mnie.
Nie nadaję się do tego, nie mam talentu w tym, nie mam predyspozycji. To może się w różnych dziedzinach różnie objawiać, na przykład w sporcie, kiedy po pierwszych ćwiczeniach czy jogi, czy pilatesu, czy zumby, czy jakichkolwiek innych stwierdzamy, że nie, no my się do tego nie nadajemy, to nie jest dla nas. Czy na przykład myśląc w pracy o awansie, czy o poszerzeniu swoich kompetencji, zmianie zawodowej, możemy się zatrzymywać na tym, że nie, to nie jest dla mnie, to jest dla mnie zbyt trudne, nie podejmę się tego. Z drugiej strony mamy podejście, nastawienie na rozwój. I to nastawienie na rozwój mówi, że tak naprawdę nasz potencjał jest nieznany. Nie wiemy, jaki ten potencjał, jak daleko możemy zajść, jeśli włożymy w coś pracę, wysiłek, podejdziemy z entuzjazmem do nauki nowych rzeczy. I te nastawienia widać było już w badaniach Carol Dweck. Te nastawienia było widać już u dzieci, które część dzieci widząc, rozwiązując trudne zadania, podchodziła do tego z entuzjazmem i chciała potem kolejnych trudniejszych zadań. Te dzieci czekały na trudniejsze zadania, żeby się z nimi zmierzyć. Natomiast dzieci, które były nastawione na trwałość, to jeżeli rozwiązały jakieś tam zadania na jakimś poziomie, to one chciały więcej zadań na tym samym poziomie, żeby utrwalić się w tym, że jestem mądry. Nie chciały tych trudniejszych zadań, dlatego że mogłoby się okazać, że już nie są mądre, że to zadanie było dla nich za trudne. I te nastawienie na rozwój pozwala nam na przykład przekuć porażki w sukces, bo my wyciągamy wnioski. Jeżeli coś nie wyszło, tak jak mówiłam, z przykładem z ćwiczeniami, to jeżeli nam coś nie wyszło, to my się zastanawiamy, jak to mogę zrobić inaczej, co mogę zmienić, jak rozwiązać ten problem. I te nastawienie na rozwój pozwala nam też podejmować <laughs> kolejne wyzwania.
Bo ja nie obawiam się, że wyjdę na głupka, że nie <laughs> rozwiążę tego, tylko ja się cieszę, że się czegoś nauczę. Że jeżeli tego nie potrafię, to ja się mogę tego nauczyć. I to też uczy nas wytrwałości. To nastawienie na rozwój uczy wytrwałości. To znaczy, że jeżeli teraz mi coś nie wyszło, to ja się nie poddaję, nie zmieniam dziedziny, którą się zajmuję, nie rezygnuję, tylko zastanawiam się, co mogę zrobić inaczej, gdzie mogę znaleźć jakąś pomoc, jak mogę znaleźć rozwiązanie na to zadanie. I ten entuzjazm do nauki, do rozwoju. To też daje nam elastyczność w obliczu zmian, kiedy na przykład coś <laughs> działało przez jakiś czas, a teraz nie działa. I możemy, mając nastawienie na rozwój, możemy pomyśleć, zastanawiać się, jak to zmienić, jak to ulepszyć, co zrobić, żeby to działało po prostu. Podobne podejście można znaleźć też u innych znanych osób, powiem tak, bo na przykład Marie Forleo to jest znana przedsiębiorczyni, która uczy biznesu w Ameryce i ona mówi, że wszystko da się ogarnąć. To jest jakby, dla mnie to jest podobne do tego nastawienia na rozwój, kiedy zamiast zatrzymywać się na problemie, myślisz, jak to rozwiązać. Szukasz tych rozwiązań. Podobnie też inny naukowiec, Martin Seligman, on te nastawienie na rozwój nazywa trochę optymizmem. Czyli takie podejście właśnie, że ja mogę to rozwiązać, że wkładając w wysiłek, ja mogę jakieś problemy rozwiązywać. I co ważne, to co mówi sama Carol Dweck, to to, że to nasze nastawienie nie jest niezmienne i ono też zależy od sytuacji na przykład, bo w pewnych sytuacjach możemy mieć nastawienie na rozwój, a w pewnych nastawienie na trwałość. Na przykład jeżeli chodzi o dzieci, to dzieciom często mówimy, zachęcając je do nauki, patrzymy na to, że dzieci mogą się rozwijać, mogą się uczyć i tak dalej, a często już jako dorośli do samych siebie mamy nastawienie na trwałość, że pozostajemy na tym stanowisku, na którym jesteśmy, że nie rozwijamy się, czy to w pracy, czy to w domu, w jakichś innych dziedzinach.
Zamykając się w tym nastawieniu na trwałość. Może to też zależeć od różnych naszych dziedzin, że na przykład w pracy mam nastawienie na rozwój, na zmianę, a w domu, czy na przykład odnośnie diety, zmiany nawyków, mam takie nastawienie, że no jestem jaka jestem. Te nastawienie na trwałość też wiąże się często z przekonaniami, z tym, co my myślimy o sobie. Czyli to, że jeżeli chodzi na przykład o odchudzanie i tak dalej, to myślimy sobie, że nie mam, mam grube kości, nie mam silnej woli, nie wiem, nie nadaję się do biegania, nie lubię biegania, bieganie jest nie dla mnie. Jeżeli chodzi na przykład o jakąś naukę, na przykład naukę języków, często mówimy, że nie, no ja nie mam talentu do języka, ja nie mam jakiejś predyspozycji do języków, nie mam głowy do tego, nie jestem tak mądra, żeby się tym zająć. I w różnych dziedzinach to może różnie wyglądać. I możemy mieć w jednej dziedzinie nastawienie na rozwój, a w innej nastawienie na trwałość. I te nastawienie może też zależeć od czasu. To znaczy jednego dnia mogę mieć te nastawienie bardziej na rozwój, a innego dnia nastawienie na trwałość, po prostu zależnie od naszego nastroju. I chyba jedna z ważniejszych rzeczy to to, że te nastawienie można zmienić. Można nad nim pracować i można je zmieniać. I taka jedna uwaga, to nie jest tak, że to nastawienie można sobie wymienić, tak jak, wiecie, operacja wymiany stawu biodrowego, <laughs> że dostajesz nowy. Nie da się tego tak zrobić, nie da się wymienić jednego nastawienia na drugie. My będziemy je stopniowo zmieniać, tak żeby będziemy mieć oba nastawienia, tylko będziemy pracować nad tym, żeby te nastawienie na rozwój przeważało, bo ono nam pozwala z dużo większą łatwością stawać w obliczu jakichś wyzwań, pozwala nam działać, nie zatrzymywać się na tym, że to jest nie dla mnie, tylko szukać rozwiązań. I to, co też jest ważne, to nie jest tak, że, i to sama autorka też o tym mówi, że każdy z nas może być, nie wiem, Einsteinem, Beethovenem i tak dalej. To nie o to chodzi. Chodzi o to, że mając to nastawienie na rozwój, Mamy przekonanie, że nasz potencjał jest nieznany, że możemy dzięki pracy i entuzjazmowi dojść bardzo daleko. Niekoniecznie zostać tym Einsteinem czy Beethovenem, ale bardzo wysoko, że tak naprawdę nie wiemy, jak daleko możemy zajść dzięki tej pracy, wytrwałej pracy, entuzjazmowi, temu takiemu podejściu na rozwój. I zobaczcie, jak wzrasta może wzrosnąć nasza motywacja, kiedy wiemy, że wkładając w coś wysiłek, rozwijamy się i możemy osiągać więcej. Mając nastawienie na trwałość, ten wysiłek wydaje się trochę bezcelowy, nie? No bo jestem jaka jestem, nie jestem w stanie się zmienić, więc zatrzymuję się. Więc nie robię nic, żeby się zmienić. A mając nastawienie na rozwój, każde wyzwanie jest okazją do nauki. To Carol Dweck zauważyła już u dzieci, ale też to jest też ważne u nas, u dorosłych, zarówno w biznesie. Ona tam podaje dużo przykładów i z biznesu, z życia, ze sportu. Jak to nastawienie na rozwój pozwala nam zwiększać nasz potencjał, zwiększać nasze możliwości. I w dzisiejszym odcinku nie będę mówiła o tym, jak to zrobić, jak zmienić te nastawienie. Na to poświęcę kolejny odcinek, ale żeby nie zostawiać Was z niczym, to powiem o jednej małej metodzie, która pozwoli trochę zmienić nam myślenie. Pozwoli popracować nad tym myśleniem. I to jest też oczywiście rada Carol Dweck, która mówi, że to jest coś, co ona zauważyła chyba na jednej z uczelni, gdzie uczniom zamiast oceny, zamiast tych jedynek, dwójek, niezaliczenia przedmiotu, oni dostawali ocenę jeszcze nie. To chyba się nazywało not yet. Jeszcze nie, że jeszcze tego nie opanowałeś. I zobaczcie, i to pozwala nam się rozwijać. Dlatego warto dodać, kiedy mówisz sobie, nie jestem w tym dobra, dodaj to jeszcze. Jeszcze nie jestem w tym dobra. Na przykład nie potrafię prowadzić firmy. Jeszcze nie potrafię prowadzić tej firmy, ale to nam daje tą furtkę, że mogę się tego nauczyć.
Jeszcze nie wiem, jak coś zrobić, ale mogę się tego nauczyć. Więc zapamiętajcie to, by do tych naszych myśli, które są myślami właśnie takimi nastawionymi na trwałość, dodać to jeszcze. Jeszcze tego nie potrafię, jeszcze nie jestem w tym dobra, jeszcze tego nie osiągnęłam, ale mogę. Mam ten potencjał i mogę się rozwijać. I więcej o tym w kolejnym odcinku. Do usłyszenia!